Dzień dobry, dzisiaj ja jestem Michał, dzisiaj sobie zagramy w grę Farming Simulator. Co ja tam zrobimy? Żniwa. To mi się tu nie sypie. A wysypiemy sobie do, e, do ciężarówki. Taki będę sprytny. Syp się, panie. Oj, tu się sypie ładnie. Ładnie się sypie z tego. Wejdziemy se. Nie da się. Dobra, wezmę sobie. Pójdę sobie to zaorać. Nie, to nie trzeba. To ładnie sieje. To sobie weźmiemy potem i sprzedamy kiszonkę. Tak, tym to chyba potrzeba, żeby tam tu napełnić jakichś czterech łych. Czy czterech tych szukli. Nie wiem, jak to się mówi. Po polskiemu. To sobie bierzemy. O. Jedna. Dobra. Chodź, budlaku. Puścimy cię na pole. I będziesz tą kukurydzę sobie brał. Złożymy ci ten... Rurę ci złożymy, rurę i będziesz sobie jechał na tym polu pięknym. Gdzie ja jadę? O, przewróciłem go. Ale fajnie, wstawaj. Nie załamij się. Dobra, teraz V, B. I ruszamy. I robimy to. To piękne, nie wiem czy to... Jest tak fajnie teraz sobie z pierwszej osoby będziemy robić. Dobra, tam. Mamy ciekawsze rzeczy do roboty. Teraz sobie to sobie weźmiemy. I nie wiem, czy ja będę to sprzedawał tutaj, czy na, znaczy, czy na odcinku tutaj sprzedawać, czy sobie później sprzedać. Może sobie później kiedy tam sprzedam. Tak nie ma co odcinka zawalać, tam planuję dziesięć minut, widzę, że już jest dwie minuty. Tak, może jeszcze trochę sobie weźmiemy tą farmę. Ło! I już sto procent kiszonki. O! Jeszcze wam pokażę w ogóle moje zwierzaki. Tak, to jest wełna. Tutaj są owieczki. Sprzedałbym je, ale szkoda, bo są takie piękne. Tutaj sobie wysypałem coś tam przez przypadek. Tutaj moje świnki. O, ta śpi. Jest, o, taka świnka. Tak, ktoś nawet niech w komentarzach napisze, z jakiego to filmu świna. Albym sobie pięknie na miniaturę ustawił. Ale sobie nie ustawię.
A to jest czarna świnia. To mi się tam przez przypadek też wysypało. Jak z moimi świniami. siedemdziesiąt osiem świń. A teraz sobie zobaczymy z... U, kukurydzy nie mają. To trzeba im dopełnić kukurydzę. Tym budlakiem idziemy. Z pierwszej osoby. Co ja, nieprofesjonalny youtuber. Piękne wnętrze. O jeny. Nie, to chciałem. Dobra. Jesteśmy, jedziemy tym. Jedziemy i wysypiemy sobie. Owce w ogóle chyba wszystko mają, tak, wszystko. Wszystko na fulla mają. Tylko tutaj czystości trochę. Ale owce za szybko się rozmnażają. Powiem wam, za szybko. Trochę. I już, i syp. W ogóle jak ja wyjdę, to się sypie? Sypie się. A jeszcze trochę. Dobra, kukurydza, jeszcze tam pszenica, jęczmień, ale... Teraz na to uwagi nie będę. Kupiłbym sobie też krówki, ale... Czemu wydajność zero procent? Halo. No zero procent. O! sto procent. O, sto procent urosło mnie. Wełna. Co godzinę się rozmnażają. Zaraz mi do stówki dojdą. Szybko się świnie rozmnażają. I owce zresztą też. Nie czy tam owce to mi aż tak bardzo nie zależy, żeby się szybko rozmnażały, ale świnie mi szczególnie zależy. Bo świnie to tam... Świnie to tylko ja zarabiam na nich, jak ja, ja je sprzedam. A na owcach jeszcze jest wełny. Zarobić można. Dobra, już pięć minut odcinka jest. Tam sobie... O, kończy. Sianie to może ja też sobie trochę nie posieję. Zwolnij pracownika. V B. I dobra. Autozapis, bo, bo ogólnie mam moda ściągniętego. Na autozapis, parę modów. I ta mapka to też jest mod. Jakby ktoś tam nie miał prywatnie farminga. Tam nie wie, że w farmingu są tylko dwie mapy. Jedna stworzona specjalnie dla... O, pierwszej. Jedna stworzona jest specjalnie dla tej wersji gry, a druga to jest z wersji... Z wersji tam jakiejś tam w poprzedniej. Tak, przekalkowana.
A ja sobie na tym gram. Mapa to są przemocy, wielki link w opisie. Bardzo... O, to dobrze. O, napełni zbiornik. Tym chcę. I sobie go opróżnię. I takie ciekawe życie na tej farmie się wiedzie. Cześć. Ale piękny masz silnik. O, trochę się zagalopowałem. O! I teraz. Napełnij. Kurde. Napełnij mi zbiornik, chłopie. Napełniaj się szybciej. Dobra. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Dobra. I jeszcze jeden. I zaraz sobie będziemy mogli sprzedać. O, a to w ogóle. Wziąłem sobie coś, co nie było kiszonką, a mi zaliczyło jako kiszonkę. Dobra, to się trzymajcie do następnego odcinka. No i... No i cześć. No i cześć, siema. Jakoś tak.